Bardzo serdecznie, z tej strony HubiHubi, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jest to pierwszy odcinek z Madfuta, gdzie będziemy sobie robili oczywiście. Będziemy sobie grali tak sobie na luzie, otwierali paczki, będziemy kompletowali karty. No widzicie, tak to wygląda. Dobrze, jak to będzie wyglądało. Grałem w tą akurat wersję, nie wiem, jakieś może <laughs> 50 minut łącznie i tyle z tego było. No i cóż, no Saved Packs. Chyba, a jednak nie, dobra. Latest cards, spoko. Fatal niepotrzebne, packsy mnie nie interesują teraz. Packs, dobra. Oczywiście zaczniemy. Karta 8, 81 plus, środkowy pomocnik, minimum 1. Dobra, otwieramy. No i szukamy. Będziemy sobie robili w taki sposób też wyzwanka. Zobaczymy, może się uda, nie wiem, szybko znaleźć. Zobaczymy. Oczywiście free packi, żeby nie było. Mogę tylko na tym łapią te zadania. No i lecimy z Sigurdsson. Na razie 89 bardziej są, więc no tutaj zbytnio nie mogę patrzeć na to, żeby zrobić tego Pack of the Day'a. Zresztą, więc tego co akurat pamiętam, są dobre nagrody. Chociażby tutaj z tego co widzicie, dwie specjalne karty zawodnika 83 plus na środku pomocy i chyba jeszcze jakaś kasa i jakiś tam pomocni i jakaś tam paczka na Black Friday, z tego co zauważyłem. Dobra, lecimy dalej. Oczywiście no póki nie trafię, no to wiadomo, no będzie to się tak przewijało. No dobra. No zobaczymy, jak szybko trafię. Renan Lodi, no szkoda, że to jest lewy obrońca. No tak jest właśnie zawsze, że jest tak, kurde, szkoda, że to jest taka pozycja, a nie kurde, po to co chcesz. I tak jest zawsze. Czy to w draftach, czy to w paczkach. To jest zawsze to samo. No zobaczymy. Potem przeniesiemy się na Draft of the Day. Będziemy próbowali zrobić drafta. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I te odcinki będę starał się wrzucać często. O! Kurde, Jamie Vardy. Pack Objective. No ta, zapomniałem, że są objectivesy. To gdzie o Vardy'ego, z tego co zwróciłem uwagę. Ale co ja zrobiłem dokładnie?
Objective. Aha, Anglik z 81+. Te draft buildery widzę, że są i one będą bardzo ciekawe. Dobra. Oczywiście nie zajmujemy się robieniem objectivesów dzisiaj. Dzisiaj po prostu robimy te paki Draft of the Day. Uwaga. No nie, zdecydowanie nie. Jak zobaczyłem tylko kraj, no to już wiedziałem, że to nie będzie ten zawodnik. Antony. Pedro Gonçalves, niestety. Dobrze, ta większa szansa jest na to, jak już faktycznie będą to wysokie overallowe, tam 83+. Wtedy wiadomo, że no jest szansa na to, że trafisz faktycznie dobrą kartę. No a tak musi się liczyć z tym, że będziesz właśnie trafiał, no nie powiem, że jaśki, no ale po prostu jakieś słabsze karty. W skrócie. No dobra, zobaczymy. Najwyżej jak teraz nie dam rady, no to nie tak postaram się po 10 minut na każdą rzecz zrobić. Jeżeli na przykład zdarzy się, że akurat mi się zrobi szybko, no to wiadomo, że będę chciał sobie na spokojnie lecieć z następną, kolejną rzeczą, czyli w tym akurat w tym przypadku Draft of the Day, no aj, Portugalia. Jest jakiś dodatkowy obrońca typowy z Portugalii, który miałby 81+ w sumie? Kurde, nie pamiętam. A mi się nie chce nigdzie sprawdzać. Weigl. Szkoda, że nie dwa więcej. Hits. Alej. Patryk Schick. Payet. Szkoda to Liza 80. Deulofeu. Weigl znowu. Di Ambrosio. O! Meksyk? Kurde. W sumie nie ma takiego Meksykanina. O, kolejny pack objective zrobiony. Za co tym razem? Aha, dobra, pamiętam chyba. Nie pamiętam, kurde. Dobrze pamiętam? Dobrze kojarzę? Dobrze kojarzę. No akurat jeszcze, ja akurat grałem, jak właśnie już był ten pack te obiektywy o CR7, ja akurat kojarzyłem, że było tam zadanie właśnie z tym. No i tak sobie przypomniałem, o co to było. No dobra, lecimy dalej. Geolate. Cresswell. Szkoda, że to nie wszyscy, że to wszyscy. Jak już trafią pomocników, to albo bocznik, albo kurde defensywny bądź ofensywny. Svensson. O Boże. No. Pozdrawiam cię, Tobiasz. Ale uwa, nie musisz pingować.
Ja mu napiszę dzisiaj na PV, bo jeszcze to nagrywam w sobotę, film leci pewnie w niedzielę. Ja go zjadę równo z ziemią za to. No ale w sumie się nie spodziewałem, że on będzie chciał spingować jeszcze coś. No cóż. Na szczęście szybko się zorientowałem. No ale co z tego? Dolberg. W każdym razie no... O! Hiszpania? Kurde, napastnik. A już czułem to, że może to wyjść, że może to wyjść. No ale niestety nie. Caputo. Kaput. Okej. No pierwsze zbieranie kart zawsze będzie takie łatwe, potem dopiero zaczną się schody. O, dobra, udało się zrobić Pack of the Day. Udało się i od razu drugi level, za którą dostaliśmy nagrodę. Dobra. Pack of the Day zrobiony. Lecimy teraz Draft of the Day i zaczynamy. 6 formacji. Kurde, którą formację wybrać? Ja często lecę formacjami tutaj tom albo tom, ale wezmę może, nie wiem, 5-2-2-1? Dobra, 5-2-2-1 pójdziemy. I co my tu mamy? Cross. No ja no, cross zdecydowanie. Już pewnie znając mnie to właśnie obiorę kierunek na Premier League. Właśnie, zwróciłem uwagę na tego Draft of the Day. 4 z Liverpoolu, 2 karty FUT Champions, level hard. Czyli w sumie to, że obieram kierunek na tam akurat ligę, no to akurat, no to może nie zawodzi, tylko właśnie wręcz nawet przeciwnie. No, bardzo dobrze, że obieram kierunek właśnie na tą ligę, ale może być trudne. Zwłaszcza, że muszę mieć karty FUT Champions, no to dobra, mamy Thiago Silva. Dobrze, to jest akurat ta sama liga, bo to zawsze jakieś zgranie będzie. Kurt Zouma. Dobra, na szczęście Pop uratował to wszystko. Tu mamy Buffon. Buffon, no ale to i tak mi nic nie da. Dobra, mamy Arnolda. TAA. Drugi zawodnik z Liverpoolu.
No niech będzie. Saul. Dobra, zamienimy go. Eden Hazard. Może sobie mogę wziąć kogoś innego, ale dobra. A właśnie, to jest to. Dobra, weźmiemy sobie trapa. Weźmiemy sobie trapa. I tak właśnie teraz popelujmy, żeby chociaż zrobić, żeby mieć to chociaż cholerne zgranie. Dobra, Fornals. Chociaż nie, bo to jest też pomocnik, to nie. Candreva. Sobie możemy Candrevę dać, tylko kurde, cholera zgrania nie mam za dużo wówczas. Dobra, tutaj są pozgraniami. No. Tylko kurde właśnie, nie ma zawodników z Liverpoolu. I ich nie będę mieć, bo to została mi jedna karta. No cóż, no nie dam rady. No dobra. Restart. Proszę bez reklam. Dziękuję. 4-5-1. Oczywiście pierwsze co najważniejszym priorytetem będzie trafienie zawodników z Liverpoolu. Oczywiście też większym priorytetem będą miały karty zawód Champions, wiadomo. No ale wiadomo, no tutaj obok tego to też, żebym najlepiej trafił kartę z FUT Champions. Dobrze, na razie zmieniłem, chociaż że taka nie lubię nigdy robić takich właśnie hybryd, zwłaszcza jeżeli są jakieś ligowe, takie no ciężkie do połączenia. Wezmę Hummelsa, bo i tak nie mam kogo dać. Serio? No nie będę, naprawdę ja nie trafię Aha, no okej. Kurde, co ja chciałem zrobić? Dobra, zobaczmy. Dobra, niech będzie. Niech będzie Romero. Ale powiedzmy wprost, fatalnie. Nawet ja powiem szczerze, za chwilę chyba... Kurwa, co ja chcę zrobić? Dobra, dałem radę. Jakoś tam wmieściłem to. Dobra. Jamal Musiala. No niestety. Mamy Declana Rice'a, no ale na cholerę mi Declan Rice, skoro ja nie mam zawodników Liverpoolu. No na jaką cholerę? Dobra, jest Mohamed Salah, tylko muszę mieć czterech? Mam jednego. Darder. Tupcia. Zobaczmy dalej.
Tak, to mogę już restartować, bo tutaj nie trafię już żadnego zawodnika z Liverpoolu. A miałem tylko jednego na czterech. Ciężko. A weźmiemy Carrasco. Kurde, gdyby tu był Alisson, byłoby dobrze. Niestety nie trafiamy go. Weźmiemy Silvę. Dobra, niech będzie Harris. Nie, Mings, przepraszam. Czemu ja to... Jakim cudem ja to założyłem Harrisa? Nie wiem. No, Polak już. Już nasz Polak. Czyli Matty Cash. Hudson Odoi. Dobra. Odoi mnie. N'Golo Kante. Okej, Silva. Kogo my tu mamy jeszcze? Mateta. Carlitos. Niech będzie Richarlison, ale kurde no. Kurde, jeszcze mi coś wpadło do oka, cholera. No, zarąbiście. Weźmy Tataruszanu za inform Tataruszanu. Ach, weź to kurna ogarnij, skoro nawet nie dostajesz kart pod to, co chcesz zrobić. Już mniejsza z tym z kartami Champions, ale bardziej właśnie tymi zawodnikami Liverpoolu. Gdzie ich w ogóle nie dostaję. Ljungberg niech będzie. Ach, no i co z tego, co z tego? No mamy Salaha. Okay, karta, to jeszcze dodatków karta FUT Champions. Tylko musiałbym mieć co? Trzech zawodników z Liverpoolu i jednego zawodnika z karty FUT Champions. No okej, może być. Teraz tylko trafić Liverpool. Okej, jeszcze jest nadzieja, która właśnie umarła. Trzeci level zrobiony, ale tak niewiele mi brakowało. Ten jeden zawodnik Liverpoolu, gdyby mi się trafił, to byłoby pięknie. Loading new draft. Zrobię 4-3-3. Weźmy Salaha, weźmy Salaha, bo to jest zawsze gwarant zawodnika Liverpoolu. A z takowymi widzieliście sami, że miałem bardzo duże problemy, żeby w ogóle go trafić. Częściej trafiałem z karty, kurde, za FUT Champions. Zwłaszcza, że jeszcze Kante się trafił. Nie no, żyć nie umierać, kurde. Ładnie mi siadło. Hakimi, Reece James. Niech będzie Reece James. Nie wiem, Oxforda dam. Przynajmniej zgranie z tego, co widzę, mam. Niech będzie Aymeric Laporte. Niech będzie João Cancelo.
Coś tam niby jest, ale to nie to. To nie jest to, co chciałem, ale kurde. No muszę próbować, no kto nie ryzykuje, to nie pije szampana, jak to się mówi. No gdzie cholera z takimi kartami? Tylko się ile mam zgrania 100 zgrania, cholera. Może być ciężkie. No zwłaszcza, że nie dostaję takich kart, jakich chcę. Jest Trent Alexander-Arnold. Rashford. Weźmiemy Rodriego i tu damy i będzie miejsce zgrania. I teraz musimy liczyć na dwóch zawodników z Liverpoolu i właśnie jedną kartę. <laughs> Od razu zmiana zdania, kurde. Bo musimy teraz zawodnika Liverpoolu w tym trafić. No nie trafiam. Ale było też blisko, było blisko. Nie powiem, że nie. Dobra. Dam sobie jeszcze dwie próby. Jak nie zrobię, no to trudno. Salah. O, ale mi siadło idealnie teraz. Niech będzie CR7. Baggio. Phil Foden. Højbjerg. Højbjerg, czy jakoś się tak, czy jak tak, czy jakoś tak się też nawet to mówiło, nie pamiętam. Cornet. O ja. No ale dobra, na szczęście jest chociaż pod zgranie zawodnik. Czeska Liga. Pedro, Pedro. Niech będzie Leno. Zaczęło to się wszystko chrzanić pod koniec, niestety. I to jest ten wielki, kurde, problem, bo ja chciałem fajnie zrobić, to kurde zawsze się znajdzie coś, co mi to skopie. Okej, niech będzie, ale to nie są zawodnicy, kurde, Liverpoolu. Dobra, mamy Edina Dzeko, to jest ważna rzecz, bo nie muszę się już koncentrować na zawodnikach tego, tylko muszę się koncentrować na zawodnikach Liverpoolu. No nie mamy, niestety. Stegen, Sancho, niech będzie Ter Stegen, no i tak mi nic nie zmieni.
White'a. No nie wiem, musiałbym trafić jakiegoś zawodnika, no ale tego nie trafiamy niestety, ale już tak na zakończenie. Dwóch zawodników tylko. Kurde, początek miałem znakomity, no kurde, ta końcówka. Dobra, ostatnia próba i najwyżej no skończymy bez Pack of the Day, Draft of the Day, niestety. Nie wiem, faktycznie to jest to bardzo trudne do zrobienia. Dobra. Thiago Motta. Weźmiemy go, bo i tak tutaj nikogo pod zgrania nie mamy. Więc mogę tak wziąć. Theo Walcott. No niech będzie Theo Walcott, bo i tak nie mam kogo wziąć. Niech będzie Antonio. Pires. Kurde, muszę Manę wziąć. To jest zawsze ta karta. To jest zawsze ten zawodnik z Premier League, ten zawodnik Liverpoolu. Upamecano zdecydowanie biorę. Nie, i nie tylko ze względu na sentyment do Bayernu, tylko no przede wszystkim dlatego, że to jest karta tego. Karta FUT Champions, co najważniejsze. Dobra, mamy Alissona, to też się liczy. Varane. Mamy zgranie tutaj też z nim. Harry Maguire. Zróbmy tak. Ciach, ciach i ciach. Mamy zgranie. Okej, i teraz co? Muszę tutaj jeszcze pomocników trafić. Tylko właśnie nie mam kogo. Jak ja trafię kurde kogoś z napastników na taki, który mi się przyda, to będę się śmiał. Dobra. O mój Boże, serio? Co to będzie chyba, bardziej chyba Salah, ze względu na to, że po pierwsze Liverpool, a po drugie to też jest zawodnik FUT Champions, więc przynajmniej to będę miał też od razu z głowy, no ale trafiam od razu. No. Pięknie mogę powiedzieć, no pięknie. Teraz kurde tego Thiago Mottę muszę wymazać jakoś, wymazać, tfu, wymienić. A sam się teraz wykruszyłem z tymi słowami. Tylko kogo tu wziąć? O, Partey może? Cholera. Tylko kurde Maguire'a będę musiał wymienić jakimś cudem. O, Sigurdsson. 97. Cholipka. Cholipko. No tak, ten Upamecano. Ale muszę pomyśleć teraz. Bo jak go zdejmę, no to Draft Buildera przynajmniej zrobiłem. No ale właśnie, nie mam tego... O, zrobiłem! Zrobiłem! Jest, udało się! Nie wierzę w to.
Uff, długo kombinowałem, a co mi tu zaważyło? Kurde, już nie mogę tego zrobić. Czekajcie, co mi tu mogło zaważyć? Chyba zamiana Van Dijk'a z Upamecano? Może, albo może dlatego, że Merc nie miał dużo zgrania. No dobra. A, muszę zrestartować, żeby w ogóle zrobić coś. No dobra. Muszę wybrać wszystko, żeby się cofnąć. No to na zakończenie. Uuu. To zrobimy sobie może kiedy indziej. Mam nadzieję, że się filmik spodobał. Mam nadzieję, że wam filmik spodobał, po raz drugi chcę to powiedzieć. No to widzimy się w następnym odcinku z tego. A wtedy nieco bardziej sobie pociśnimy wyzwania draftowe, draft buildery przede wszystkim, bo to moim zdaniem będzie najważniejsze. Trzymajcie się, na razie, cześć.